Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie, to nie jest za zbytni odcinek, ponieważ wychodzimy poza granicę tego, co zazwyczaj nagrywam. To jest po prostu projekt na biologię. I dzisiaj opowiem Wam o płazach, o znaczeniu płazów i ogólnie taki odcinek, jakby projekt, po prostu nazwa projekt na tą biologię. Nie musicie zostawić łapek w górę, ani subskrybować, jeżeli to jest Wasz pierwszy odcinek. Zapraszam Was na poprzednie odcinki, bo to jest po prostu odcinek poświęcony projektowi na biologię o płazach. Więc dzisiaj po prostu opowiem Wam trochę o płazach, trochę może uda nam się znaleźć płazów. Po prostu za chwilę jedziemy nad jezioro i będziemy ich szukać, a przy okazji będę Wam opowiadał. Tak jak mówiłem, jesteśmy już w lesie, jesteśmy nad jeziorem i będziemy szukać właśnie płazów, więc ja tylko dojdziemy do wody i już Was włączam. Zanim jeszcze dojdziemy do wody, do płazów, w sensie do wody, to jeszcze bym Wam coś ciekawego chciał pokazać. Oczywiście mamy już prawie wiosnę, no i widzicie, liści jeszcze nie ma, sucho jest, ale tak wygląda krajobraz po ingerencji bobrów. Jak wiecie, bobry obcinają drzewa i właśnie tutaj gryzły to, o Jezu, gryzły to. Tutaj mamy grubsze drzewa, mniejsze drzewa. Tak właśnie bobry gryzą, więc gdzieś tutaj musi ich iść. Gdzieś jest ich żeremie. Tutaj jest pełno takich właśnie obgryzionych drzewek. Jeżeli znajdę coś jeszcze ciekawego, też się włączę, zanim dojdziemy do wody. Jeżeli nie, no to włączę się, jak znajdziemy wodę. Dochodzimy do wody i możliwe, że zamiast płazów coś nagramy. Jak nie będę nagrywał, to ucieknie. Więc już zacząłem nagrywanie. Widzimy, że ktoś sobie zrobił piękne ognisko w lesie, czego nie polecam i nie róbcie tego w domu, znaczy w domu nie róbcie tego w lesie, bo nie wolno i jeszcze się las spalić może, więc absolutnie nie. Tutaj dochodzimy, tutaj był, wiecie sami co, tam jest jakaś norka. Nie, jakaś norka. No, ciekawe. Dochodzimy do wody.
I tu by mogły być jakieś płazy, ale nie ma chyba. Tylko puste muszle po ślimakach. Idziemy w następne miejsce. Idziemy do następnego miejsca, gdzie jest bardzo, bardzo piękne zejście do wody. I tutaj spodziewamy się już może jakichś płazów. Ja idę, no pięknie wlazłem w sieć. W jakieś babie lato i spodziewam się tego, żeby nie wystraszyć żadnej żabci. Zobaczcie, jakie piękne zejście. Jezu, co to? Jakby ktoś oddychał. Tutaj była pajęczyna, więc ja... No nadal jest ta pajęczyna. Wchodzę. Żebym tylko nie upuścił telefonu, chyba nie ma żadnych płazów, żadnych żabek. Tutaj też nie ma. Tutaj bagno. No, niczego niestety nie widzę. Idziemy chyba w następne miejsce. Jesteśmy na jeziornej plaży i mam nadzieję, że jak dojdziemy do tych krzaków i tamtych krzaków, to i tych krzaków, o, i mamy kaczuszki.
Które właśnie odpłynęły. I mam nadzieję, że przy brzegu poza płazami może jeszcze coś znajdziemy, chociaż jak wiecie, płazy są dzisiaj głównym naszym celem. O! I mamy pięknego małego okonka, który właśnie uciekł. Nie wiem, czy to widać na filmie, bo ja tego nie widzę, bo mi się światło odbija, ale właśnie on tutaj ucieka. Gdybym miał, bo one oczywiście teraz są, nie jest za ciepło, ale nie jest też zbyt zimno, więc one są teraz ospałe, ale gdybym miał siatkę, to bez problemu mógłbym złapać takiego okonka małego. Tutaj nic nie ma, więc zobaczmy tutaj. Miałem wam opowiedzieć o płazach, żebyście trochę więcej o nich się dowiedzieli. Ogólnie o właśnie znaczeniu płazów. Jakie jest znaczenie płazów? O Jezu. O. Rip, wróbel. No zdarza się. On sobie będzie odpływał. Dobrze. Więc co o znaczeniu płazów? O! Cały czas mi coś przerywa, ale tutaj jest właśnie ten okonek. Czy to jest inny, bo tutaj jest dużo. Oj, uciekł chyba. Nie wiem, czy wy to widzicie. Mam nadzieję, że tak. No, teraz już mi nie powinno nic przerwać, chyba że płaz. Co do płazów w przyrodzie, jakie mają znaczenie? No na pewno mają takie znaczenie, że są pokarmem dla ptaków, dla ssaków i gadów, bo przeważnie z płazami kojarzą nam się żaby, choć nie tylko. Oj. Nie, wydawało mi się. No, kojarzą nam się właśnie płazy i z płazami kojarzą nam się żaby. O, tutaj kajak, dobra. Właśnie znaczenie w przyrodzie mają też takie, że na przykład zjadają robaki, których na przykład nie lubią zjadać ptaki owadożerne. Nie lubią ich na przykład, a żaby właśnie płazy je zjadają, więc zmniejszają ich populację, bo te robaki na przykład są szkodnikami, nie wiem, dla roślin na przykład. A jakie mają znaczenie dla człowieka, czyli dla nas? No na pewno zjadają komary, to każdy wie, komary nas gryzą, przenoszą choroby. Co jeszcze? No zjadają na przykład ślimaki, które szkodzą w naszych ogródkach, więc dla żabek łapka w górę.
No i ogólnie takie znaczenie mają. Dla niektórych też są pokarmem. W sensie dla nas ludzi, jak wiecie, żabie udka. Ja bym raczej nie skosztował, bo nie lubię jeść żywych zwierząt. Wolę, żeby właśnie żaby tutaj nam pomagały walczyć ze ślimakami, komarami i z robakami, którym nam szkodzą, niż je jeść, bo no nie lubię po prostu. Nie przepadałbym, ale nie o tym mówimy. Dzisiaj mamy temat właśnie płazy. I takie jest właśnie ich znaczenie w przyrodzie i dla nas. Ja tutaj tak chodzę, ponieważ wciąż mam nadzieję, że coś uda nam się znaleźć, bo ja mogę przejść, żaba może wyjść, a ja poszedłbym w tamtą stronę, już nie przyszedł i bym ominął. Tutaj niestety nic nie ma. Niestety na tym przybrzeżu nic się nie udało nam znaleźć, ale opowiedziałem wam właśnie o znaczeniu płazów w przyrodzie i dla człowieka. Więc idziemy do jakiegoś następnego miejsca i mamy nadzieję, że tam znajdziemy jakieś płazy. Za chwilę idziemy na pomost, gdzie mam nadzieję, że coś będzie. Przejdziemy się brzegiem, a jeszcze dodatkowo coś wam pokażę. Kiedy jest lato, no to oczywiście wszystko kwitnie tutaj. Tutaj jest podaszek, są rośliny, a tutaj są takie właśnie belki. I jak tutaj wszystko rośnie i jest ciepło, to właśnie tutaj za tymi belkami bardzo właśnie lubią się kryć żaby i pająki również, i różne inne stworzonka, robaki i w ogóle, więc właśnie tutaj są skolopendry i inne rzeczy, ale to by było fajne na specjal, którego właśnie teraz nie robimy, bo przecież robimy właśnie o płazach, więc teraz nic tutaj nie ma. Mogłyby być żaby, ale nie ma. Więc właśnie za tymi belkami tutaj, za tym dachem wielkim, bo to dach, jak jest lato, to właśnie żaby się kryją. Żaby lubią też być tutaj, tutaj i jak, bo tutaj jest, o, kamień spadł tutaj. Tutaj jest, no jak się mówi, tutaj się myje garnki i tutaj spływa woda, więc tutaj małe żabulki lubią się kryć w tych zaroślach, więc za chwilę idziemy na brzeg i sprawdzimy, czy czegoś tam nie ma. O, tutaj mamy żabki, kaczki koło nas tutaj zupełnie i pełno kaczek jest, ale jak tu chodziłem, to nie było żadnych. Dobra, kupy. Idziemy zobaczyć na brzeg, bo przed chwilą miałem robaki i tylko wrzucałem rybom.
Żeby sobie zjadły, pojadły. Trochę robaczków. Tutaj mamy takie właśnie wybrzuszenie i wielką małżę, ale tu jest kajak, więc wejść na to raczej się nie da, niestety. A rzuciłbym sobie wielką małżą i płazy. Płazy płazowate. No chyba nic nie ma tu. Tutaj nic nie ma i nic tutaj nie znajdziemy. To po prostu przenosimy się tam na drugi brzeg za chwilę i tam będziemy szukać. Mam nadzieję, że tam coś znajdziemy, ponieważ mam dużą nadzieję, że tam coś znajdziemy. I widzimy się już za chwilę na tamtym brzegu. Niestety nie udało nam się dotrzeć, jak widzicie, jesteśmy już w domu. Nie udało nam się dotrzeć na drugi brzeg z powodu narastającej pogody. I tak jak widzieliście na poprzedniej części, nie udało nam się znaleźć żadnych płazów, ale opowiedziałem Wam to, co najważniejsze o płazach, właśnie znaczenie płazów. I jeżeli to jest Twój pierwszy film, zapraszam Was na poprzednie filmy. I to tyle, bo po prostu nie udało nam się nic znaleźć. Może jest jeszcze lekko za wcześnie na płazy, na żaby, ale to, na czym polegał tak naprawdę projekt, wykonałem, bo mieliśmy opowiedzieć o znaczeniu płazów, więc znaczenie płazów Wam opowiedziałem. I zapraszam Was na poprzednie filmy i cześć! A w sumie jeszcze nagrywam to z entuzjazmem, ponieważ ode mnie, żeby nie było tak nudno, macie w prezencie niespodziankę. Teraz właśnie na koniec filmu, jeszcze go nie wyłączajcie, ponieważ będzie mała niespodzianka.
O Jezusicku, ale to jaka wielka, ja nie mogę.
Dobra, jedna już wpadła. I nie ma po niej śladu.
Czekaj, bo stanę tu, żeby widzieć, co tu się wyprawia.
Go!
Na razie są w szykingu, nie?
Magia.
Magia świąt.
O, tam płynie.
No, one tak fajnie płyną. Brz, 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 malutkie łapeczki i zobacz, jak duże, duże, no. Tylko zobacz, jak my wtedy obserwowaliśmy, było słonko, to było widać, one fajnie płyną, bo była przejrzysta woda, nie? A teraz? Dobry, dobry. No to sobie idą, nie, dziewczyny?
Ale w drugą stronę dziewczyna.
Ta na tą wskoczyła, zejdź z niej.
Ja zaraz...
Kto?
Tu przed chwilą ta mała, ale teraz się posunęło.
Ta duża zaraz tam skoczy.
O, to tam płynie.
Las.
Tato w ogóle gdzie idzie?
Tam jest, zobacz, gdzie ty płyniesz? Księciuniu.
Gdzie ja skoczyłem? A dobra, w tamtą stronę płynę. No tak, trzciny to ja tam.
Już nudny ten film będzie.
Drugą stronę. Drugą stronę, drugą. Czekaj, ta tu skacze.
Czekaj, zobacz. Ojej, wpadła w pajęczynę, zobacz. No ale klasyczną żabką płyń, co ty robisz?
Chodź, żabciu, Chodź. No dobra, to popłynęła. Dzium, dzium, dzium.